Kryzys energetyczny, który obserwujemy w Polsce, ale też w całej Europie, jest bezpośrednio związany z wojną, która cały czas niestety toczy się w Ukrainie. Ta wojna nas nauczyła tego, jak istotna jest niezależność energetyczna, jak istotne jest bezpieczeństwo energetyczne i w tym kontekście należy także oceniać to, jak transport może się zmieniać. Pamiętajmy, że my odchodząc od produktów konwencjonalnych ograniczamy nasze potrzeby importu ropy i produktów ropopochodnych, czy to z kierunku rosyjskiego, czy z jakiegokolwiek innego kierunku. Stajemy się niezależni energetycznie, realizując transport zeroemisyjny oparty na energii elektrycznej. Zatem w tym kontekście oczywiście myślę, że cała gospodarka, w tym sektor transportu, przeżywa obecnie bardzo trudne chwile i wzrosty na obszarze transportu konwencjonalnego są także wzrostami na obszarze transportu zeroemisyjnego. Innymi słowy, wzrasta cena energii elektrycznej, ale także wzrasta cena ropy. My cały czas, realizując tą strukturę najpowszechniejszą ładowań, około 80% ładowań na stacjach prywatnych, czy to zlokalizowanych w miejscu zamieszkania, czy to zlokalizowanych w miejscu pracy i zaledwie 20% ładowań maksymalnie realizując na stacjach ogólnodostępnych, jesteśmy w stanie utrzymać tą przewagę konkurencyjną przejechania 100 km samochodem elektrycznym kilkukrotnie taniej niż samochodem konwencjonalnym. Zatem nie spodziewamy się, żeby sytuacja, którą obserwujemy, w jakikolwiek sposób wpłynęła negatywnie na rozwój zeroemisyjnego transportu. Wręcz odwrotnie, pojawiają się dodatkowe argumenty, bardzo mocne, związane z tym, o czym mówiłem na początku, niezależnością energetyczną, bezpieczeństwem energetycznym, które powinny nas motywować do tego, żeby jeszcze mocniej rozwijać zeroemisyjny transport. I nie obserwujemy niczego, co mogłoby pojawić się na horyzoncie, co by mogło ten trend zastopować, czy to w Polsce, czy w Europie, czy na całym świecie. Oczywiście my jesteśmy świadomi tego, że gdy pod koniec ubiegłego roku pojawiły się pierwsze informacje na temat tego, że będą bardzo duże wzrosty na rynku energii elektrycznej, to wielu już w komentarzach, w mediach społecznościowych twierdziło, że elektromobilność i transport zeroemisyjny nie ma przyszłości. Wiemy doskonale, jak wygląda dziś sytuacja. Cały czas mamy w zasadzie taką samą strukturę kilkukrotnej przewagi w eksploatacji samochodu elektrycznego nad samochodem konwencjonalnym i nie spodziewamy się, żeby ta struktura uległa jakiejkolwiek zmianie.